No jest.
Dobra, chodź, siadamy.
Byś miał lepszą jakość, nie?
No na pewno.
Wyjazd od razu.
Piłka cię szuka gęsi.
Gdzieś do mnie cały czas leci.
Spokojnie, ej! Dobra. Spokój!
Możesz przybliżenia robić, czy nie?
Nie, właśnie. Ja to mam taki zwykły, nie? Ua. Ja za bardzo tego nie nagrałem.
Który puścił?
Nie wiem.
Gramy, gramy!
Dobrze, że strzeli, bo tu więcej akcji jest, nie?
Ulaga mu zagrał?
No, może. O kurczę. Ua.
Ledwo co wyjął, nie?
No.
Tył! Ernest, tutaj z tyłu masz.
Gęsi, zmieniaj się, kurwa, tam nie ma gry.
No jak mnie kolano boli, jak ja nie mogę prawie grać.
Nie możesz grać?
No nie za bardzo.
Które to?
No zobacz, jak mi napuchło. O, no nie, teraz nie mogę.
Boli?
No to zobacz sobie, że mam większe.
No masz trochę.
No.
Mówiłeś mamie, że cię boli?
Mówiłem.
I co?
Nic.
Kurwa.
Mówiła, żeby se lodem wziął. Nie no, tak to nie.
Dawajcie, biegajcie chłopaki do przodu.
To ile masz pamięci na tym?
Siadajcie na nich, siadajcie!
16 giga.
No to... Ja mam 2 giga. A ty lepszą jakość.
A ja mam kartę, a ty co, masz też kartę?
Nie, ja mam w telefonie.
Aha.
Jeszcze żadnej akcji nie mieliśmy.
To się opierdala tutaj z przodu, nie?
Weź Konrada zmień, bo on jest gruby. Jak on?
To jest mój głos.
Paweł! Zmień Konrada, bo on gruby jest. Nadwagę ma.
Nasza, nasza!
Ale bydle wyostrzyło.
Seba, dawaj, ruszaj tam do przodu.
Wrzucisz na YouTube'a?
No.
Kurwa, przegrzał się.
2 giga to...
Ej, za bardzo do przodu poszliście. Do tyłu.
Konrad nie ma siły.
No.
Kurwa.
Dawaj, Bartek, dawaj. Nasza, panie sędzio, od niego było. Od niego było.
Prawie.
Kurwa, jak mnie kosili. Nie mogłem uderzyć nawet.
Trzymaj, hej. Trzymaj.
Po co mi to?